Podobna przygoda, ekstremalna przygoda w Afryce czeka na naszych bohaterów, którzy już chcą się z państwem porozumieć w tej kwestii, mianowicie wyjazd do Afryki. Azja Express to program, który nietypowo odbywać się będzie w tym roku w krajach afrykańskich. Nazywać się będzie Afryka Express. No i jednymi z bohaterów tego spektakularnego show będą Nikodem Rozbicki, znany państwu aktor i znany też już państwu od przed chwili Paweł Kurkowski, przyjaciel Nikodema, który jest adwokatem. Dzień dobry.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co cię skusiło?
Mnie, rozumiem.
Tak.
Mnie skusiło to, że bardzo lubię ten program, ten format tak naprawdę. Jest to chyba jeden z moich ulubionych formatów telewizyjnych. No i tak spodziewałem się, że kiedyś taka propozycja przyjdzie do mnie. Ucieszyłem się, nie no, że prędzej czy później będzie na to szansa i, i, i wiedziałem, że jak przyjdzie, to będzie trzeba to zrobić.
Aha, spodziewałeś.
I chyba od samego początku wiedziałem, że jeżeli to zrobię, to zrobię to właśnie z tym oto towarzyszem podróży, Pawciem, moim serdecznym przyjacielem, z którym e, znamy się od dawien dawna. I jakiś czas temu sobie obiecaliśmy e, wspólną wyprawę i podróż. E, to było...
I teraz wam to załatwi telewizja.
I teraz e, tak, T V N postanowił nam w tym pomóc.
Tak.
Czyli
A Pawcio dlatego, że jest y, sprawdzony w boju?
Pawcio jest sprawdzony w przeróżnych bojach. Znamy się od dawien dawna, mieliśmy razem kiedyś zespół. Tak naprawdę zaczęła się nasza historia, no ale to długo by gadać. Na początku się nie za bardzo lubiliśmy, ale trwało to dość krótko, a później bardzo się polubiliśmy i od tamtej pory w zasadzie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi.
Tak.
Więc tak, myślę, że jesteśmy takim duetem, który się dobrze wypełnia i jest całkiem nieźle zgrany, więc prawdopodobnie sobie mamy szansę zapewnić dobrą przygodę, a państwu
mnóstwo radości.
Wspaniałą rozrywkę.
mnóstwo radości, dokładnie.
Jak na was patrzę i nie znając was dobrze, yy, próbuję odczytać, jakie tu jest połączenie charakterów między wami, to sobie wyobrażam, że Nikodem jest tym ogniem, tym, tą petardą, która cały czas się tli, czasami może wybuchnąć w rękach, a ty jesteś tą siłą spokoju, tą wodą, która czasami go gasi. Dobrze kombinuję?
Serce i rozum.
Jestem, jestem, jestem z tyłu i patrzę i sprawdzam, zastanawiam się i mówię, ej stary, może tak, może tak.
A co jest w takim razie w kontekście tej podróży, która was czeka już niedługo? Co jest waszym największym atutem? Czy jakie narzędzia ze sobą wnosicie do tego, do tej wycieczki, wyprawy, które pomogą wam wygrać?
Znamy się dużo lat i dużo o sobie wiemy i wydaje mi się, że nie będziemy się dublować w pomysłach, realizacjach, tylko będziemy dość zręcznie operować, że ja się zajmę tym i potem się zajmę tym, bo się znamy, bo wiemy, w czym jesteśmy lepsi.
Mhm.
Tak mi się
A w czym
A jeżeli...
wydaje.
na przykład ty jesteś lepszy od Nikodema? Teraz możesz to śmiało powiedzieć. On nie będzie przez chwilę komentował.
W patrzeniu i zastanawianiu się. <laughs>
A ty?
A ja w działaniu i, i, i jakby akcji, reakcji.
Tak jest.
Akcja, reakcja, tak to ja, ale Pawcio to dobrze tonizuje. Myślę, że rzeczywiście dobrze się wypełniamy. Jeżeli chodzi o narzędzia, które planujemy ze sobą zabrać, które nam pomogą w zwycięstwie, to szachownica, bo lubimy grać w szachy i na pewno...
Tam nie będzie na to czasu.
No, zobaczymy.
Na pewno.
Myślę, my znajdziemy.
A byliście już kiedykolwiek wcześniej w Afryce? Macie jakieś doświadczenia z Czarnym Lądem, czy nie bardzo?
Tak, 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 tak. Tak.
Maroko się nie liczy, od razu ci powiem.
A, to ja, to,
Marek...
No nie.
to, to ja nie byłem.
To już
No tak, tak. Poza Maroko też, też gdzieś tam jeszcze zdarzyło mi się być. Ale Afryka, no tak, na pewno jest to, jest to wymagający kontynent i myślę, że ta edycja, która będzie się właśnie działa w Afryce, no ma szansę być, być wyjątkowo trudną edycją. Myślę, że no jesteśmy tego świadomi i gdzieś tam e, przynajmniej mentalnie i psychicznie się na to szykujemy.
No.
E, ale cieszymy się niezwykle i odliczamy dni, żeby tam się tak skonfrontować z tym.
Do wyjazdu. Jak będziecie rozwiązywać sytuacje konfliktowe, które czasami tam powstają? Mieliście kiedykolwiek jakiś głębszy kryzys w związku, <laughs> chciałam powiedzieć, w relacji?
Nie powiedziałbym głębsze, ale no każda, każda relacja ma jakieś swoje doły.
Dyskusje
Natomiast y, chyba gdzieś tam zawsze wiedzieliśmy, że to jest relacja, o którą warto walczyć. I znajdowaliśmy wspólny język. Były jakieś trudy, natomiast y, za każdym razem czy Nikodem o mnie, czy ja o Nikodema gdzieś w tej złości walczyliśmy o, o zdrowy rozsądek i tak, nie, nie dały rady.
Tak. Kobiety próbowały nas kiedyś poróżnić, ale nie daliśmy się.
One nie dały rady.
Nie.
Które konkretnie jakieś nazwiska?
<laughs> Nie,
Bo
<laughs> Później ci powiemy.
nie, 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 nie. Tak.
chcielibyśmy mieć jakąś sensacyjkę z tej rozmowy.
Później ci powiemy, a w każdym razie um, tak, jest, myślę, że myślę, że konflikty, mała szansa, że nastąpią, a jeżeli nastąpią, to, to po prostu sobie poradzimy, myślę, ciszą.
Znamie?
No tak, wiemy jak je rozładować na pewno.
Enjoy the silence. To powiedzcie jeszcze, czego się po tej podróży spodziewacie? Bo tak, niektórzy jadą w tę podróż w programie wspomnianym po to, żeby wygrać, pokazać, udowodnić, zniszczyć, zetrzeć przeciwników z planszy, a wy chcecie przede wszystkim przeżyć przygodę, czy rzeczywiście macie cel wygrać?
Myślę, że głównie chodzi nam o przygodę i dobrą zabawę, ale na pewno no, startujemy w wyścigu i konkursie, więc postaramy się być sprawni i skuteczni, ale myślę, że taką, w ogóle taką naszą wspólnym mianownikiem też moim i Pawcia jest, myślę, szacunek do drugiego człowieka, więc na pewno będziemy chcieli ten szacunek okazać wobec ludności, którą tam zastaniemy, a także innych e, uczestników.
uczestników programu.
Tak, więc no, nie, nie po trupach do celu, ale na pewno do celu.
Ale porządnie.
Porządnie do celu.
Wszyscy tak mówią, a potem bywa różnie.
Oczywiście, no, rozmawiamy teraz.
Potem rywalizacja powoduje, że te więzy moralne się rozluźniają.
Oczywiście myślę, że nie przekroczymy nieprzekraczalnej granicy.
Ładnie powiedziane.
To prawda.
Bardzo wam dziękujemy, życzymy wam powodzenia. Dzisiaj Dzień Dziecka, więc mamy dla was zdecydowanie dziecięce prezenty.
Dzięki.
Możecie lizać przez folię, jest jeszcze lepsze.
Dziękujemy pięknie.
Wszystkiego dobrego. Trzymamy za was kciuki.
Wszystkiego dobrego dla was także.
Bardzo
Niech wam się
I dla wszystkich
dziękujemy.
pięknie darzy na tej waszej przygodzie afrykańskiej.
dzieciaków.
I żeby wasza przyjaźń nie uległa uszczerbku.
Fajnie.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.